Zanim usłyszymy hymn reprezentacji Kanady, jeszcze pamiątkowa nagroda dla Tomasza Radzińskiego. To jest piłkarz, o którym wspominaliśmy. Trzeba będzie na niego uważać. 10 goli w 45 meczach dla Kanady. No i piłkarz, dla którego to jest szczególny wieczór. Mamy nadzieję, że będzie to również szczególny wieczór dla Franciszka Smudy i jego pierwsze zwycięstwo. A zaczynamy od składu naszych rywali. W bramce Lars Hirschfeld. W obronie z numerem 3 Mike Klukowski, z piątką Kevin McKenna, z siódemką Paul Stalteri, z czwórką Dejan Jakovic. W pomocy z numer 6 Julian de Guzman, 13 Atiba Hutchinson, 8 Marcel de Jong i 14 Jamie Peters. A w ataku numer 9 to Tomasz Radziński, Rob Friend z numerem 10, to jest ustawienie Kanadyjczyków.
Tak, wydaje mi się, że bardzo doświadczony zespół i tutaj będziemy mieć sporo problemu, żeby na pewno stworzyć sytuacje podbramkowe, ponieważ są dobrze ustawieni i zgrani, grają bardzo często z sobą.
Oto Polacy. Tomasz Kuszczak, numer 1, z dwójką Maciej Sadlok, z trójką Seweryn Gancarczyk, piątką Dariusz Dudka, ósemką Robert Lewandowski, dziewiątką Maciej Rybus, dziesiątką Ludovic Obraniak, jedenastką Kamil Kosowski, czternastką Michał Żewłakow, piętnastką Sławomir Peszko, dwudziestką Jakub Rzeźniczak. Tak to wygląda. Kapitanem Michał Żewłakow. Ustawienie, no choinka, którą znamy, trener Franciszek Smuda powiedział na konferencji przed Stalteri. Odrobili lekcję Kanadyjczycy, wiedzą, że dośrodkowania Kosowskiego mogą być bardzo groźne i doskonale teraz pomyślał Dariusz Dudka, wykonał dużo lepiej niż w pierwszych minutach spotkania. Po kwadransie jesteśmy bliscy objęcia prowadzenia. Przygotowana pozycja do strzału, opadająca piłka, no i miałby kłopoty Lars Hirschfeld, gdyby ten strzał zmierzał pod poprzeczkę, a nie minimalnie nad.
Szkoda, szkoda. Bardzo dobre uderzenie Darka Dudki. Szkoda, że nie wylądowała piłka w siatce, bo naprawdę to uderzenie było pierwsze.
Lewandowski, uwaga, Hirschfeld! Robert Lewandowski, jak ratuje się 31-letni bramkarz Kanadyjczyków, a w nieoczekiwanych okolicznościach mogliśmy wyjść na prowadzenie. No i to na pewno bardzo pomogłoby polskiej drużynie. De Jong. Raz jeszcze znaleźliśmy potwierdzenie jednej z piłkarskich prawd, że zawsze opłaca się zaatakować rywala, bramkarza, dać mu szansę. Piłkarz Lille za moment zagra. Mamy nadzieję, że na głowę któregoś z Polaków. Wybita piłka przez Roba Frienda. Ale wciąż zamykamy Kanadyjczyków w ich strefie obronnej. Obraniak. Obraniak. Jeszcze raz dośrodkowuje Kosowski ładnie. Będzie okazja, gol!
Gol! 18. minuta spotkania w Bydgoszczy. No i dokładnie wiemy, ile minut bez gola grała polska reprezentacja. 388. Piękne trafienie dla biało-czerwonych zalicza jeden z tych nowych, młodych wilków, czy właściwie młodych orłów, Maciej Rybus. Fantastyczny strzał młodego legionisty. Zadebiutował w sobotę w Warszawie.
Bardzo trudnej.
20-latek z bardzo trudnej pozycji zdobywa przepiękne. Dobra presja Dudki, odzyskujemy piłkę, Rybus. Atakują Polacy czwórką, jeszcze dwóch piłkarzy będzie wspomagało ten atak. Rybus, Rybus! Obok lewego słupka, ależ rozochocił nam się piłkarz z numerem 9. Wywalczył teraz w 25 minucie już rzut rożny. Zobaczmy, ale ten pressing Dudki, odzyskanie piłki od Juliana de Guzmana to było kluczowe dla możliwości przeprowadzenia rajdu. Piłka odbita od Hutchinsona.
Tak, ponieważ Kanadyjczycy jeszcze nie byli zorganizowani w linii.
Lars Hirschfeld, nerwowe chwile we własnej bramce, Obraniak i gol! Nie, spalony. Ach, szkoda.
Jestem bardzo ciekawy powtórki.
Ale zdecydowanie trójka sędziowska z Danii, a właściwie Lars Rix i Lars Christoffersen. Zobaczmy, to jest...
Użytku to oczywiście tak, byle to nie zaburzało naszej taktyki, naszego ustawienia na boisku.
Radziński czeka na podanie Friend, Radziński, Friend, ależ okazja Kanadyjczyków, Kuszczak, bronimy się! No i teraz gwizdek sędziego kończy ten atak rywala. Ależ było groźnie, strata, znów strata, zagrywał Obraniak w kierunku Dudki, przejął piłkę Atiba Hutchinson, tu już widzimy końcową fazę tej akcji, no i faul Frienda na Kuszczaku.
Tak, aczkolwiek wydaje mi się, że to, jeżeli Tomek Kuszczak wyszedłby tutaj zdecydowanie, to raczej musiałby odpuścić napastnik Kanady.
Sadlok odważnie w kierunku Peszki, to mogło się udać Peszko, mamy okazję, będzie Lewandowski 2-0, nie! Ależ interwencja teraz na wysokim poziomie Dejana Jakowicza.
Zdążył z interwencją obrońca kanadyjski. No i tu
To jest już końcowy moment tej akcji, to była piłka, która była prezentem od Klukowskiego, no i Peszko do Lewandowskiego.
troszeczkę zwlekał, wydaje mi się, że Robert Lewandowski.
19-letni Wojciech Szczęsny, urodzony 18 kwietnia 90 roku, tak żeby było dokładnie, zmienia Tomasza Kuszczaka. To jest bramkarz Arsenalu, który miał już przygodę w pierwszej drużynie londyńskiego zespołu, ale to jest tak naprawdę piłkarz, który mówi szczerze, że czeka na to, aż dostanie szansę w innym klubie na wypożyczeniu. Syn Macieja, naszego eksperta, niegdyś siedmiokrotnego reprezentanta kraju, który debiutował w wieku lat 26. Co potwierdza nam teorię, że niedaleko pada jabłko od jabłoni, ale jajko może być lepsze od kury. Aniak na prawym skrzydle jest Peszko, ładnie dostrzegł to piłkarz Auxerre.
Peszko, środek pola karnego, Rybus, wycofanie Dudka i Hirschfeld, narzut rożny. Od bardzo źle przez nieźle do bardzo dobrze. Tak wygląda droga strzałów Dariusza Dudki w tym spotkaniu. A dobrze pomyślał Maciej Rybus.
Coraz bliżej.
Dobrze kopnięta piłka zewnętrzną częścią stopy z rotacją. Hirschfeld miał kłopoty, no i dzięki temu znów znalazł się w strefie środkowej z Marcelem de Jongiem. A tymczasem Friend, uwaga, pod bramką Szczęsnego, wybicie Seweryna Gancarczyka, Radziński! Ratuje nas Sadlok! Ależ okazja dla Tomasza Radzińskiego, a to jeszcze nie koniec! Słabo strzela, bo z tej sytuacji trudno było lepsze kopnięcie piłki Julian de Guzman. Och, powiało grozą.
Biało grozą, bo został z przodu Rzeźniczak, asekurował go Żewłakow i tutaj później zrobiła się dziura w środku.
Wydaje się, że Szczęsny złapałby piłkę, ale dobra interwencja Sadloka na pewno.
Zabrakło szybkiego przesunięcia.
Tutaj Dudka. Nie najlepiej te pierwsze sekundy Janusza Gancarczyka. Tymczasem Polacy, Lars Hirschfeld! Przenosi piłkę obok bramki. Ta potężnie kopnięta Maciej Rybus. Naprawdę widzimy, że niewiele nam brakowało.
Bardzo dobre uderzenie Sławka Peszki.
A kopnął piłkę Sławomir Peszko.
Niesiona jeszcze wiatr.
Rozdziela Dudkę i Jacksona. Obraniak! Hirschfeld! Poza boiskiem już piłka.
Kolejny już raz Hirschfeld naprawdę tutaj pokazuje pełni swoich dobrych umiejętności, bo wcześniej raczej negatywnie żeśmy go oceniali.
Ja bym sobie życzył, żeby każdy bramkarz reprezentacji rywala grał tak jak Hirschfeld dzisiaj, niezależnie od tego, że ostatnio 2 czy 3 razy bardzo dobrze interweniował. Obraniak, 10. raz. Wznawiamy grę z narożnika boiska. Obraniak, jest Żewłakow! Ach, minimalnie obok. Bardzo bliscy celu Polacy. A Michał Żewłakow tego, by to on w tym momencie był najlepiej strzelającym piłkarzem. Naprawdę mocno wieje w Bydgoszczy. Dariusz Dudka, Dudka, Lars Hirschfeld! No, liczba strzałów, sytuacji bramkowych, takich decyzji, jeśli chodzi o Polaków w tym meczu imponująca. Dobra interwencja Larsa Hirschfelda. Mamy.
Kolejna w ostatnich minutach.
Rozgrzali go po prostu spokojnie.
Rozgrzany.
No, chodzi o to, żeby oni ogrywali najlepsze drużyny w Europie. Uwaga, Małecki! Małecki ma swoją okazję do bramki w debiucie. Małecki! No może nie do końca w debiucie, bo to jest jego drugi mecz, ale teraz powinien zdobyć bramkę zawodnik Wisły Kraków.
Był bardzo blisko.
No bez dwóch zdań.
Szkoda, wydawało mi się, że po tym strzale już chciał się cieszyć po zdobyciu bramki. Szkoda, że nie czekał do końca, gdzie ta piłka uderzy.
Ian Hume. Doliczone 180 sekund. Szkoda, bo mocnym akcentem mogliśmy zakończyć to spotkanie. Małecki, tu spójrzmy. No wydawało się, że wszystko jest jak trzeba, zabrakło trochę szczęścia.
Nie ingerować w mecz. Ledwie dwie indywidualne kary w postaci żółtych kartek. Lars Hirschfeld! Jeszcze jedna dobra interwencja. To Dariusz Dudka. Uff, tak ze 40 metrów prawie już było.
Potężne uderzenie.
Do bramki Kanadyjczyków. 14. rzut rożny dla Polaków.